Jezus Maria! Ty chcesz mi to wszystko dać na twarz? O losie! Cześć, tu Izu. Dzisiaj w wesołych humorach przychodzę do Was z challenge'em. Wiem, że challenge miał być dopiero na 100 subskrybentów, ale ten challenge na YouTubie tak mi się spodobał, że stwierdziłam, że muszę go przetestować na sobie, a mianowicie będzie mnie malował dzisiaj Mateusz. <laughs> Jestem bardzo ciekawa tych efektów. No i nie przedłużając, zaczynamy. Mateusz jest bardzo zestresowany z tego, co widzę, <laughs> także mam nadzieję, że jego odwagę pokażecie w łapkach. Pozytywnych oczywiście. No to zaczynamy. Ja mam pokremowaną tylko twarz i w ogóle macie teraz pierwszą okazję mnie zobaczyć bez makijażu.
Nie wiem w ogóle, ile mam tego nałożyć, trochę się boję.
Jakby co, to ja ci będę podpowiadała. Na całą twarz to musisz rozetrzeć jak krem. Jezus. Dobra, ja się śmieję, ale... O Jezu, rozetrzyj to wszystko, starczy na całą twarz. Może dwoma rękami na...
To nie starczy na całą twarz.
Starczy, bo tego nie daje się tak dużo, tylko troszeczkę. O Boże.
No staram się.
Śmiać mi się chce. Tylko nie powkładaj mi palców do oka.
A dla bezpieczeństwa zamknij oczy.
Boję się. <laughs> Wszędzie dobrze roztarłeś?
No pokaż się tam. No, wszędzie dobrze.
Dawaj.
Tylko tu ci troszeczkę włosy ten.
No to trudno. Dobra.
Musisz sobie coś z tym zrobić.
Dobra, teraz wiesz, co masz dać?
Teraz mam dać ten puder.
Podkład.
Podkład. Podkład to jest to, tak?
I tak, to jest to. I teraz musisz sobie to wylać trochę na rękę tu, o. Swoją. I tu masz gąbeczkę. Mam gąbeczkę z Avonu. Te usta, wiecie, ale ona mi się przetargała, także jest sama połówka. Jezus Maria! Ty chcesz mi to wszystko dać na twarz? O losie!
No niedużo dałem, no.
Tyle sobie wylał. Dobra.
No mówiłaś troszkę, no.
No troszkę. <laughs> Dobra. No i wklepujesz to na całą twarz mi. O matko! Ja na co dzień to się tak, wiecie, delikatnie maluję. <clears throat> I tego podkładu też daję sobie tylko delikatnie, a
Nie gadaj.
teraz wiem, że będę miała na twarzy szpachlę.
Nie gadaj w ogóle.
Nie mogę. Staraj się bardziej to rozprowadzić i wklepuj to. Tak o.
No a co ja robię?
Nie wiem, bo mam oczy zamknięte, ale...
To otwórz, bo po oczach cię nie myziam.
A jak myślniesz? <coughs>
To wypali ci oczy.
Tak sądzę. <laughs> Tylko dobrze zakryj te niedoskonałości moje.
A ty nie masz niedoskonałości.
Mam.
Ty jesteś cała piękna.
Jakby co to się nagrało. Nos mnie swędzi. <laughs> No i spadło! Gdzie to wyleciało, masz? Nie chcę się widzieć póki co. Obejrzę efekt końcowy, chociaż na wprost siebie mam lustro, także chyba mi nie da.
No odwróć się tutaj. Bo tu jeszcze masz pod okiem, tak troszkę. Super. Ja czuję, że minąłem się z powołaniem.
Tak? Ciekawa jestem, co zrobisz z resztą tego podkładu. Bo chyba nie masz zamiaru mi go całego dać. Ju? No nie po zębach. Starczy?
Starczy.
Tylko nie ma czym sobie wytrzeć tego teraz.
To poczekaj, to ja pójdę.
Umyć to?
Nie no, pójdę po chusteczki.
No to idź. Wyglądam. Mam zakryte niedoskonałości. Dobra, teraz wiesz, co masz dać?
Teraz mam dać puder.
No, mam dwa do wyboru i Mateusz wybrał kulki.
Mam tutaj taki Avon True Color.
Tak, puder rozświetlający. A miał jeszcze do wyboru ten z Avonu, jest tutaj czymś upaćkany. Z Avonu ten w kamieniu.
I nie będę go nakładał oryginalną gąbką, tylko będę go nakładał
Tylko musisz kuleczki wytrzepać. <laughs> O, no.
takim oto pędzlem będę go nakładał.
Kabuki.
Myślisz, że wystarczy?
Pokaż może, jak to pacynkujesz tu, no.
Dobra, dawaj. Tego to tylko tak myślnąć trzeba. Jezu, czuję się, jakbym była żywym płótnem.
Ale to w ogóle nic nie widać.
Bo to jest rozświetlający i wyrównujący koloryt skóry.
To ja go jeszcze nałożę. No, już się nie świecisz tak bardzo.
Tak? Rozczochrałeś mi brwi chyba.
Powinno być. Nie no, brwi masz piękne.
No to dobra, teraz się bierzesz za oczy czy za rozświetlacz i róż?
<laughs> To był rozświetlacz.
To był puder. To były kuleczki.
A to teraz się wezmę za oczy.
No to Mateusz ma do wyboru dwie kredki i trzy poczwórne cienie do powiek. Zobaczymy, co wybierze.
Kredek to ja się trochę boję. Najpierw wybiorę cień.
Ale zobacz sobie tam trzeci, bo trzeciego nie widzisz, jakie masz kolory. Wybierz sobie te, które ci się podobają.
Ale ten widzę, że już mi się podoba. Tak.
Czyli tamte najciemniejsze.
Tak, i ten zdecydowanie mi się podoba.
Ciekawa jestem, czy byłabym w stanie wyjść w efekcie końcowym gdziekolwiek, chociażby i z bolkiem na pole.
To jest taki oto
Z Rimmela.
o cień.
Aha, i mogę wam przy okazji powiedzieć, jaki to jest numer. 001 Smoky Noirs. Tutaj masz też gąbeczkę, także czym wolisz.
Tak. To nie muszę tego.
<laughs> Śmiać się chcę.
To w ogóle się nie ten.
To więcej nabierz.
Nie nakłada się to.
Musi się dać.
No nie no, wygląda, jakbym cię błotem umazał.
No to weź więcej. O Jezu, nie chcę patrzeć w moje odbicie. Kusi mnie, ale nie. Możesz zrobić dwukolorowe.
Coś czuję, że będę musiał.
Nie śmiej się. Czuję, że ci się śmiać chce.
A ty się w ogóle nie przywitałeś chyba. Przywitaj się ładnie.
Cześć kochani, tu Mateusz.
Dobra, dawaj. Później będziesz podziwiał. Dawaj, dawaj.
Nie, nie, tego akurat nie będę podziwiał.
<laughs> Jeszcze później kredkę musisz nałożyć.
Ja już widzę, że tego nie będę podziwiał, ale
Smoky, ten. Robisz mi smoky eye?
robię ci w ogóle smoki.
No to dawaj. Jest up.
No, pokaż się.
I co?
No nieźle.
No to dawaj jeszcze to chyba niedokończone. Czy już dokończone już?
Nie, to jest super, to jest lepsze od tamtego.
Skończone? Dobra, no to dawaj teraz jeszcze kreskę.
Kreskę mam ci zrobić.
No.
Jak mnie mam, ta jest niebieska.
No tu odpowiada kolor kredki. Tamta jest taka khaki.
Taką mam, o, taką pod ręką. O.
No.
I taką właśnie to uczynię.
Nie wolisz khaki? <laughs> Tylko nie złam mi jej, proszę, bo bardzo lubię te kredki. Troszeczkę tylko się wysuwa.
Troszeczkę ci wysunę tylko, bo to i tak niczego już nie zmieni.
Jeszcze trochę bardziej, pokaż mi. Tak tyle możesz wysunąć. Spokojnie.
Mniej, bo to i tak niczego już nie zmieni, tak jak mówię.
No to trudno. No to dawaj. Tylko tak przy rzęsach. O nie. Gdzie się śmiejesz? <laughs> No. I co?
Nie no, tu jest fajnie, jakby poprawił trochę to, co ci...
To jeszcze takie kocie oko zrób.
Co ci Tak, wiem.
Wiesz, o co chodzi?
Zaraz ci zrobię tutaj. No ale Iza, no.
No dobra, no.
No bo ja się staram mimo wszystko.
To ja wiem. Budżet? To teraz musisz zrobić, teraz musisz zrobić tak samo na drugim oku.
To nie będzie trudne.
Znowu czuję, że dzisiaj chcę śmiać. <laughs>
Nie no, nie ma tragedii.
Tak myślisz?
Super jest.
Jak wyglądam?
Pięknie, jak zawsze.
Mam kocie oko.
Ja sobie tak pomyślałem, że jeszcze na dole ci zrobię drugim kolorem.
Tą drugą. O nie.
Tak, żeby lepiej to wyglądało.
O nie! Czekaj! <laughs> Ja się boję! Ale, no dobra. No.
No.
Tylko...
Nie bój się. Nie bój się w ogóle.
No nie mogę się nie bać.
Nie bój się.
Bo ty mi to wkładasz do oka.
Nie bój się, bo ja sam w strachu.
Dobra, dawaj. Nie! Ja czuję, że zrobiłeś coś... Od czemu ja jestem niebieska tu? Dobra, nieważne. Czuję, że zrobiłeś mi coś złego. Teraz jeszcze rzęsy.
Rzęsy muszę ci wykonać tuszem do rzęs, tak?
Tam masz tusz do rzęs.
Tak. I mam taki tusz.
Z koloru trenda.
Bliżej nieokreślony. I to się tak odkręca i się nabiera, tak?
No to już się nabrało, tylko wystarczy przyjechać po rzęsach.
Ale to gęste jest.
No to takie ma być. To tusz jest rzęs.
A ja leworęczny jestem, to mi niewygodnie będzie.
No to najpierw to oko zrób może najpierw.
No a co to zmieni?
Czekaj, przytrzymaj to, a ja sobie będę oko zamykała.
Nie zamykaj oka.
Ale to tak się nabierze wtedy. <laughs> Oła. No.
Ale masz rzęsiory.
No to dawaj drugie. Możesz spróbować z drugą ręką. Bo chyba to nie da nic. Upaćkasz mnie zaraz całą. Tym patyczkiem. Nos. Będzie?
To teraz róż. A róż masz w takim czymś. To jest w sztyfcie. Tu masz rozświetlacz. I tu masz róż i wiesz, gdzie masz to nakładać. Róż i rozświetlacz w kremie. Oczywiście Avon.
Na policzkach.
No to rozkładasz róż, dajesz tu. Nie, bo tu się daje bronzer. Tu. A zresztą, co ja ci będę mówić? Dawaj, gdzie uważasz, to ma być męski makijaż. Rozświetlacz mogę ci jedynie powiedzieć, że no tu takie te strefy, żeby się świeciły. I teraz tam masz pędzelek do tego.
Tak. To od razu dwa nałożę i wtedy rozetrę, bo się wtedy zleją, tak mi się wydaje.
No to rób jak uważasz.
Nie wiem, nie znam się, robię to ogólnie pierwszy raz w życiu.
Już raz mi włosy farbowałeś i nie wyszło ci tak źle, także jestem pełna nadziei, że nie będzie aż tak bardzo źle.
I czym to mam zrobić?
Tamtym pędzelkiem dużym.
Czym?
Nie tym. Tym ło.
Tą szczotką.
No, niech będzie szczotka. Ja cię kręcę jak delikatnie. <laughs> Przy okazji dobra jest do włosów. <laughs> Dobra. Makijaż jest prawie skończony. Teraz przyszedł czas na wybór szminki. Masz 4 szminki do wyboru.
Ja muszę zobaczyć, które są które.
To daj, ja pokażę, jakie masz szminki do wyboru. Mark. Extreme Mouth. To jest szminka Astor. Coś tam, Sherry Mellow chyba, o ile dobrze pamiętam.
Ale ta jest
Sherry Mellow, tak.
taka jest drogowa bardziej.
Stało?
Tak, tak mi się wydaje przynajmniej.
Dobra, dawaj następną.
O, ta mi się podoba.
To jest szminka Plum Shock, również z Avonu. To może dam tak.
Ta jest za jasna.
Ta jest szminka z Oriflame. I to jest kolor... Jezu, nie mam okularów, nie widzę, jaki to jest kolor. True Coral. O, także ma 4 szminki do wyboru. Którą wybierasz?
Wybieram tą fioletową. Tą.
Szminko! Wybieram cię! Dobra. A zębach! <laughs> Paćkało się!
No bo mówisz. No nie rób dzióbka.
No to jak? To mi powiedz, co mam zrobić, żeby ci było wolniej.
No prosto wargę podnieść do góry. No górną wargę do góry podnieść.
<laughs> To jak?
Jak koń.
<laughs> Nie, tak normalnie.
No teraz zagryź. No i tutaj wytrzyj. Tutaj masz chusteczkę.
To ty musisz wytrzeć.
O.
Bo ja nie widzę, co...
Tak, tutaj trzeba trochę, bo jednakże tutaj skapło.
To będziesz musiał tu podkład zarobić.
Nie będę, bo ja to bardzo delikatnie robię. Tutaj nic nie widać, że cokolwiek było ruszone. Tak.
Jak? Już można powiedzieć, że jest skończony? Czy jeszcze coś? Będziesz dawał mi?
Pokaż się. Jeszcze coś bym ci dał na nohalo.
Na nohal?
Na nohal bym ci coś dał.
To możesz mi dać na nohal, żebym się nie błyszczała.
Koniecznie.
Puder w kamieniu. Jezus Maria, rozwalisz to, to nie z tej strony, chłopie. <laughs> To sobie wkładasz tu dwa palce w to ło, tak ło. O. <laughs> I se pacynkujesz i później na mnie pacynkujesz.
Pokaż się. No cud miód. Tylko sobie ten brwi uczesz teraz.
To ty musisz mi to zrobić.
Już?
Tak.
Tada! <clears throat> Aż bym ochrypła z tego wszystkiego, także jeszcze raz. Tada! Tak wyglądam. I co, jak myślicie, mogłabym tak wyjść na miasto? Co? <laughs> A ty? Jak myślisz, mogłabym tak wyjść na miasto?
Myślę, że tak.
No, także o pracę Mateusza możecie podzielić się swoją opinią, <laughs> swoim zdaniem w komentarzach. Oczywiście załapkujcie w górę, dajcie subskrypcję i w ogóle może teraz Mateusz, nam artysta, się pokaże w ogóle jak wygląda.
Cześć.
To jest Mateusz. Artysta tego dzieła. Wirtuoz podkładu. <laughs>
Ale denerwowałem się, spociłem się aż, robiąc ten makijaż.
No mówiłam, że się denerwuję. Dobra, ja sobie tutaj zobaczę, jak wyglądam, no. Powiem wam, że jak na pierwszy raz to nie jest tak źle. Tak bym powiedziała wam.
Ręce się mnie trzęsły bardzo.
Oko nawet tak <laughs> trochę jak wiedźma z krainy deszczowców.
No ale masz ten, jak to mówiłaś, ten cat look?
Co?
No, tak jakoś mówiłaś, nie?
Szpachla?
Nie. Kocie oko.
Kocie oko, smoky eye. To nie kocie oko. Bo ci chodziło chyba o smoky eye, ale to no takie te kreski. Trochę są w dół, no ale no dobra.
No masz kreskę wyraźną.
Jakbym miała ocenić ten makijaż pierwszy w życiu, tylko tego podkładu mam strasznie dużo, czuję, to jedynie chyba co by mogłoby mi przeszkadzać. No, ale ogólnie za pracę, za wysiłek dostanie piwo. No, ja też mogę dać tak i teraz razem dajmy kciuki w górę. Daj te kciuki w górę i teraz kciuki w górę będą dla Mateusza. Za poświęcenie, znaczy w sumie nie, to ja swoją twarz poświęciłam. To co ty poświęciłeś w takim razie?
Swój czas, wysiłek.
Och, och. Dobra. <laughs> Także my wracamy już do codzienności i całujemy was serdecznie. Będziesz całował razem ze mną?
Pewnie.
No to całujemy. Całuski i papa. Pa. Tego.